A oto co znalazłem. To wszystko było zapomniane w tym suchym biohumusie i one dostały wod, wody, wilgoci z arbuza. I mam pomysł na nowy odcinek. I mam takie podpsute połówka arbuza wielkości grejpfruta, może mniejsza, i włożę je do tego pudełka, do tej połówki, ale to w osobnym filmie. Chcę, chcę się jesteś ciekaw, to tamten film pojawi się za kilkanaście dni po emisji tego. I tak to wygląda, że dżdżownice w suchych warunkach się bardzo kurczą na takie bardzo cienkie niteczki, ale przeżywają na resztkach wilgoci. Ja je znalazłem po pół roku i tak fajnie odżyły po dodaniu im wilgoci. Więc nawet jak zapomnisz swój wermikompost i jest odrobina w nim wilgoci, ci one będą żyły. A teraz jakbym miał jeszcze lepsze ujęcie, to było fajnie. Więc dżdżownice w małej ilości wilgoci też przeżyją, ale nie będą się rozmrażać. Więc dziękuję i zapraszam na następnego odcinka. Dzień dobry, witam w następnej części z zapomnianych dżdżownic. Poszłem po pudełko, żeby je przenieść. W nim był taki oto wysuszony biohumus. Taki, widzicie? I w takim te dżdżownice wcześniejszego odcinka przeżyły. Tam było troszeczkę więcej wilgoci, więc one tak były takie cienkie niteczki, ale sobie dały radę i patrzcie, jak dostały wilgoci, od razu wróciły do życia. Więc one idą do tego pojemnika. Nasz odcineczek będzie taki, że one lądują na tym półeczce arbuzu na jakiś miesiąc i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Więc ja zacznę od przesypywania i układania i zaraz wracamy. I robimy dalej, więc na taką porcję biohumusu, ziemi czy czegokolwiek byście tam mieli. Ja mam biohumus, tak na suchy. Nie będę szukał. Wkładam taką dupkę z arbuza. On już jest bardzo podpsuty. Tu jest jego reszta. O, widzicie, on już się popsuł. A tamto idzie do innego pudełka. A to jest zapomniane pudełko numer dwa, które właśnie znalazłem, jak poszłem po to pudełko, więc jestem ciekaw, jeszcze nie otwierałem, będzie następny odcinek, więc tak.
Podsypiemy tego arbuza dookoła, żeby był odizolowany, tak żeby nie, nie było za dużo powietrza dookoła niego i żeby nie gnił w ten sposób, że się będzie psuć, bo zakopany tu w biohumusie on będzie, on będzie sobie fajnie się psuł powoli. Ten suchy biohumus przyjmie wilgoć. Jeszcze tak, rozłożymy rolkę papieru, znaczy resztkę. Czekajcie, rozerwę to i wracam. A więc tak, wyłożyłem na tego arbuza resztkę z rolki. Dżdżownice uwielbiają ten papier. To jest jeden z ich ulubionych. Teraz te wszystkie robaczki idą tutaj. O. I zobaczymy, jak to będzie wyglądało za, nie wiem, dwa, trzy tygodnie. Jak mi się przypomni, może za miesiąc, dwa znowu. No ja na tym razem już nie zapomnę. Jeszcze posypiemy to z góry. I tak to wygląda. Eksperyment kolejny. Jak sobie dżdżownice poradzą, więc zamykam. I dziękuję za uwagę w tym odcinku. Jak dałeś radę do końca, to zostaw subskrypcję, lajka i napisz w komentarzu wytrwałem. I jak jesteś ciekaw, to czekaj na dalsze części. Dzięki wielkie.